Prawdopodobnie przez cały mecz żadnej rezerwy taktycznej w obozie Grudziądzan. No ale dobra. Może...
Ustawienia złapał także Krzysztof Kasprzak, on w kasku białym, po jego prawej ręce Dominik Kubera, który swój ostatni bieg wygrał. Bardzo ciekawie zapowiada się ta rywalizacja w biegu 14. Poszli Przemek dobrze, lepiej chyba Kubera, Kubera zakłada się Kasprzak, ale aj, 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 ależ to był karambol.
Oj! Paskudny upadek.
Paskudny upadek, wszystko zaczęło się bardzo niewinnie. Widzimy, że pierwszy podnosi się tam Przemek Pawlicki. Mateusz Cierniak także już na kolana. Mam nadzieję, że tylko tych pojazdów, a nie karetki, to przy Dominiku Kuberze. Kibice motoru skandują teraz. Dobrze, wiemy już, że Dominik Kubera wraca o własnych siłach. To jest zawsze dobry znak. Miejmy nadzieję, że tam obyło się bez złamania. Tutaj oglądamy, co się stało. Efekt domina. Ale fatalnie tutaj Dominik Kubera prosto w bandę pojechał. Pierwszy, wydaje mi się, upadał tam Mateusz Cierniak.
No tak, na początku doszło do kontaktu między Przemkiem Pawlickim a Mateuszem Cierniakiem. Widzimy, że Przemek Pawlicki po starcie pojechał minimalnie w prawo, podciął Mateusza Cierniaka. Tu widzieliśmy, że jeszcze po Mateuszu Cierniaku przejechał Krzysztof Kasprzak, także całe szczęście, że z młodzieżowcem Lublina wszystko w porządku, bo to też mogło być bardzo niebezpiecznie. Ależ paskudna sytuacja.
Tak w ogóle to Kasprzak pojechał po kasku. Tam widać takie czerwone odłamki. Wydaje mi się, że to są odłamki z daszku Mateusza Cierniaka.
Tak.
Natomiast Dominik Kubera próbował się ewakuować i bardzo niefortunnie na tym motocyklu jechał, bo już widać, że tutaj chciał zeskoczyć, ale ten motocykl ciągnął go i ciągnął w stronę bandy. Nie zdołał upaść na prawą stronę, uderzył prosto w płot. No fatalnie to wyglądało, potrzebował kilku dobrych minut, żeby dojść do siebie Domin, ale miejmy nadzieję, że nic tam wielkiego się nie stało z żadnym z tych czterech zawodników.
No na szczęście mamy już pewność, że nie jest tak źle, jak jeszcze mogło się wydawać na początku. Kluczowe, że wszyscy zawodnicy są przytomni, wszyscy wstali. No skoro Dominik Kubera nie musiał nawet wejść do karetki, tylko o własnych siłach zszedł z toru,
Tak, nie ukrywaj.
to może mówić o szczęściu w nieszczęściu.
To na pewno było szczęście nieszczęściu, nie ukrywaj.